Cześć, moi przyjaciele! Możecie obejrzeć ten poradnik, jeśli pojawiają się komunikaty o błędach podczas pobierania programu, nie wiecie, gdzie znaleźć właśnie pobrany instalator lub napotykacie trudności podczas instalacji i uruchamiania programu. W tym wideo przeanalizujemy wszystkie możliwe problemy, z którymi możecie się zetknąć, od pobierania instalatora po uruchomienie aplikacji. Nie można pobrać instalatora. Co robić, jeśli nie możecie pobrać pliku instalacyjnego programu, ponieważ przeglądarka blokuje pobieranie, informując o obecności wirusa, a na ekranie pojawia się jedno z poniższych powiadomień? Pewnie widzieliście już takie ostrzeżenia. Wchodzicie na oficjalną stronę programu, wybieracie potrzebną wersję i klikacie przycisk pobierania. Ale pobieranie jest blokowane. Ta sytuacja to typowy przykład działania wbudowanego w przeglądarkę systemu bezpieczeństwa. Przed rozpoczęciem pobierania dane są sprawdzane pod kątem złośliwego kodu, a jeśli system bezpieczeństwa przeglądarki znajdzie coś podejrzanego, blokuje pobieranie. Jak każde inne oprogramowanie antywirusowe, narzędzia bezpieczeństwa waszej przeglądarki są dalekie od doskonałości. Czasami mogą działać nieprawidłowo i generować fałszywe alarmy. Często zdarza się to podczas pobierania mało znanych programów lub jeśli ich instalatory jeszcze nie zostały włączone do swoistego rankingu bezpieczeństwa oprogramowania, na którym opiera się funkcja ochrony w internecie przeglądarki. Fałszywy alarm to częsta sytuacja w przypadku nowych wersji programów, które zostały opublikowane niedawno i jeszcze nie trafiły na białą listę. Jeśli jesteście pewni, że dany program jest całkowicie bezpieczny, możecie mimo to rozpocząć pobieranie. Jednak zawsze lepiej jest się zabezpieczyć i użyć popularnego serwisu VirusTotal do sprawdzania każdego linku pod kątem złośliwych elementów. Wystarczy skopiować link do pobierania aplikacji, klikając na niego prawym przyciskiem myszy i wybierając opcję Kopiuj link, a następnie wkleić go w odpowiednie pole na stronie VirusTotal. VirusTotal to darmowy serwis do analizy podejrzanych plików i linków pod kątem wirusów, trojanów, robaków i innych rodzajów złośliwego oprogramowania. Łączy on moc ponad sześćdziesięciu programów antywirusowych, które sprawdzają element pod kątem złośliwego kodu. Nawet jeśli jeden antywirus uzna wasz plik lub link za podejrzany, serwis was o tym poinformuje. Z drugiej strony, jeśli serwis poinformuje, że link jest bezpieczny, możecie wymusić pobranie potrzebnego pliku. Kliknijcie, aby go pobrać. A gdy tylko przeglądarka poinformuje, że to złośliwe oprogramowanie, i wybierzcie Zachowaj plik. W przeciwnym razie otwórzcie sekcję pobierania w przeglądarce i kliknijcie Zachowaj, aby potwierdzić zapisanie pliku.
Dla pewności możecie ponownie sprawdzić pobrany plik za pomocą VirusTotal, wskazując jego lokalizację na komputerze. Jeśli wszystko jest w porządku, uruchomcie plik i zainstalujcie program. Jak znaleźć właśnie pobrany plik? Jeśli nie wiecie, gdzie znaleźć właśnie pobrany plik, sprawdźcie folder Pobrane. Domyślnie wszystkie pliki pobrane z internetu trafiają właśnie tam. Możecie go znaleźć, otwierając eksplorator plików Windows, ten komputer, Pobrane. Aby ułatwić wyszukiwanie, posortujcie zawartość folderu według daty. Jeśli potrzebnego pliku nie ma w folderze Pobrane, możliwe, że domyślna ścieżka zapisu została zmieniona. Aby znaleźć pobrany plik, otwórzcie przeglądarkę, przejdźcie do menu Pobrane, sprawdźcie listę ostatnich plików i kliknijcie Pokaż w folderze. Ten prosty sposób otworzy folder, w którym znajduje się szukany plik. W każdej przeglądarce możecie otworzyć sekcję pobierania, naciskając kombinację klawiszy kontrol plus J, a następnie przejść do folderu, w którym znajduje się pobrany plik. Kliknijcie go dwukrotnie, aby go uruchomić. Co robić, jeśli instalator się nie uruchamia lub otwiera się zbyt długo? Co robić, jeśli uruchamiacie instalator, na ekranie pojawia się niebieskie kręcące się kółko, ale nic się nie dzieje? Przed rozpoczęciem instalacji system operacyjny i program antywirusowy sprawdzają plik pod kątem złośliwego kodu. Czas sprawdzania w dużej mierze zależy od dostępności połączenia internetowego i jego prędkości. Czym wolniejsze połączenie, tym dłużej trwa sprawdzanie. Jeśli wasz plik exe w ogóle się nie otwiera, upewnijcie się, że macie aktywne połączenie z internetem. Jeśli przy próbie uruchomienia instalatora widzicie komunikat „nie można weryfikować wydawcy”, oznacza to, że plik został zablokowany ze względów bezpieczeństwa. Jeśli mimo to chcecie kontynuować, kliknijcie Uruchom. Jednak zanim to zrobicie, zalecane jest sprawdzenie pliku za pomocą VirusTotal, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Podczas pobierania plik mógł zostać podmieniony na infekowaną kopię. Sprawdźcie go, aby upewnić się, że jest bezpieczny, a następnie uruchomcie instalację.
Gdy system Windows chroni Twój komputer. Czasami po próbie uruchomienia instalatora możecie zobaczyć powiadomienie. System Windows chronił Twój komputer. Filtr Smart Screen uniemożliwił uruchomienie nierozpoznanej aplikacji. Windows dziesięć ma wbudowaną funkcję ochrony Smart Screen. Za każdym razem, gdy uruchamiacie program lub otwieracie plik, Smart Screen porównuje go z bazą danych Microsoft. Jeśli plik lub program jest oznaczony jako bezpieczny, nie zostanie zablokowany. Jeśli natomiast jest oznaczony jako złośliwy lub jeszcze nie znajduje się w bazie danych, Smart Screen blokuje jego uruchomienie i wyświetla ostrzeżenie. Jeśli klikniecie Nie uruchamiaj, instalacja zostanie anulowana, a powiadomienie zniknie. Ale co robić, jeśli musicie zainstalować aplikację i jesteście pewni, że jest bezpieczne? Wtedy po prostu ją uruchomcie. Kliknijcie Więcej informacji, potem uruchom mimo to, a instalacja się rozpocznie.
Mimo wszystko nadal zalecam sprawdzenie pliku za pomocą VirusTotal, aby upewnić się o jego bezpieczeństwie przed instalacją. Podpis cyfrowy. Dodatkowo Smart Screen może blokować aplikację bez podpisu cyfrowego lub z podpisem, który nie jest uznawany przez Microsoft za zaufany. Podpis cyfrowy jest dodawany przez dewelopera lub wydawcę programu, aby użytkownicy mogli się upewnić co do integralności pliku i tego, że nie został on zmieniony po opublikowaniu. Gdy program otrzyma podpis cyfrowy, nie może być modyfikowany przez osoby trzecie. Jeśli ktoś spróbuje zmienić kod programu, podpis staje się nieważny. Chroni to użytkowników przed złośliwym oprogramowaniem, ponieważ cyberprzestępcy mogą modyfikować program, dodając złośliwy kod, który może zaszkodzić waszemu komputerowi. Wszystkie aplikacje z ważnym podpisem cyfrowym są uważane za zweryfikowane i nie budzą podejrzeń programów antywirusowych i zapór sieciowych. Podobnie prawie nigdy nie są one przenoszone do kwarantanny. Możecie samodzielnie sprawdzić podpis cyfrowy, aby upewnić się, że należy on do właściwego wydawcy. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy na pobrany instalator i wybierzcie Właściwości. Następnie przejdźcie do zakładki Podpisy cyfrowe, gdzie zobaczycie nazwę wydawcy, znacznik czasu i algorytm szkutu. Jeśli podpis jest stosunkowo nowy, może to wzbudzić podejrzenia Smart Screen, ponieważ dodanie podpisu do bazy danych może zająć trochę czasu. Z tego powodu niektóre całkowicie bezpieczne aplikacje mogą być tymczasowo blokowane przez Windows Defender. Jeśli podpis jest ważny, można śmiało kontynuować instalację. Dlaczego program działa tylko po uruchomieniu jako administrator i jak go uruchomić? Co robić, jeśli program jest zainstalowany, ale się nie uruchamia? Przy próbie uruchomienia pojawia się komunikat o błędzie. W takim przypadku program może wymagać uprawnień administratora, dlatego należy go uruchomić jako administrator. Jeśli to wasz własny komputer, nie będzie to trudne, kliknijcie prawym przyciskiem myszy na skrót programu i wybierzcie Uruchom jako administrator. Tym razem program powinien uruchomić się prawidłowo. Czasami program potrzebuje uprawnień administratora do modyfikacji określonych plików w swoim katalogu, w folderze Program Files. Domyślnie zwykli użytkownicy nie mają uprawnień do modyfikowania tego katalogu, tylko użytkownik z uprawnieniami administratora może wykonywać takie operacje. Dlatego jeśli program się nie uruchamia lub wyświetla komunikat o błędzie, spróbujcie uruchomić go jako administrator. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam rozwiązać problem. Nie zapomnijcie dać lajka i zasubskrybować nasz kanał. Swoje komentarze zostawiajcie pod filmem. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć!